20 sierpnia odbyła się kolejna sesja Rady Miasta Ostrów Mazowiecka. Miała ona uroczysty charakter i związana była z obchodami 100. rocznicy Bitwy Warszawskiej i wojny polsko-bolszewickiej. Spotkanie odbyło się 20 sierpnia, gdyż to właśnie tego dnia, dokładnie 100 lat temu, Ostrów Mazowiecka została wyzwolona spod na szczęście krótkiej okupacji bolszewickiej. Sesja rozpoczęła się od odegrania hymnu państwowego, a następnie zebrani wysłuchali krótkiego wykładu doktora Leszka Zakrzewskiego, pracownika Archiwum Akt Nowych, a prywatnie prawnuka Jana Dołęgi Zakrzewskiego, burmistrza Ostrowi z lat 1930-1933, w okresie wojny polsko-bolszewickiej zasiadał w Radzie Miejskiej. Dr Zakrzewski omówił podstawy ideologiczne bolszewizmu, które nasi sąsiedzi chcieli na siłę wprowadzić i na ziemiach polskich. Sowiecki plan podboju świata walką klas napotkał na potężny opór społeczeństwa polskiego, które odwoływało się do jedności i wspólnoty. Do obrony kraju stanęli wszyscy, i mężczyźni, i kobiety, dorośli, i młodzież, inteligencja i chłopstwo. Ostrów Mazowiecka przez bliskie sąsiedztwo z Komorowem i znajdującą się tam szkołą podchorążych piechoty, a także ze względu na niedalekie położenie od Warszawy, była niemal w centrum wydarzeń z 1920 roku. Dr Zakrzewski w swojej prezentacji przywołał zapiski z kronik pułków prowadzących walki w okolicach Ostrowi, również zacytował prasowe artykuły, w których dziennikarze informowali o okrucieństwie bolszewików rabujących sklepy, domy, gospodarstwa, aresztujących miejscowe elity, wprowadzających swoje komunistyczne rządy. Warto zaznaczyć, że choć to bitwa warszawska miała decydujące znaczenie w wojnie z bolszewikami, walki na przedpolach i na ulicach naszego miasta również były istotne, gdyż opóźniły Marsz Czerwonych na Warszawę i zapewniły cenny czas na przygotowanie obrony stolicy. Radni przyjęli następnie specjalne okolicznościowe stanowisko w sprawie upamiętnienia rocznicy Bitwy Warszawskiej, w którym rajcy podkreślali znaczenie zwycięskiej wojny z bolszewikami, które uratowało nie tylko suwerenność naszej ojczyzny, ale także ład demokratyczny całej Europy. W stanowisku jest mowa również o wielkim wysiłku całego narodu polskiego, wszystkich warstw społecznych oraz niezwykłej odwadze i brawurowych walkach oręża polskiego. W oddzielnym stanowisku radni zgodzili się na nadanie drodze ekspresowej S8 przebiegającej w granicach administracyjnych Ostrowi nazwy Alei Bohaterów Bitwy Warszawskiej 1920. Z inicjatywą upamiętnienia stulecia wydarzenia w taki sposób wyszli samorządowcy powiatu wołomińskiego. Na zakończenie spotkania burmistrz wręczył rajcom oraz dyrektorom miejskich instytucji, jednostek i szkół pamiątkowe ilustracje o tematyce Bitwy Warszawskiej wykonane przez artystę Piotra Karsznię.